Karma, koce, ręczniki, pościel. Jest tego tak dużo, że serce rośnie. To wszystko dziś trafi do schroniska dla zwierząt w Olsztynie, do potrzebujących zwierząt. To nie tylko ten samochód, proszę Państwa. Będą jeszcze kolejne. Są też przyczepki, są też inne furgonetki, które w konwoju pojadą do schroniska. Bardzo dziękujemy z tego miejsca. No i cóż, wyruszamy w trasę.
Gdzie kładziemy tą karmę, bo tu po prostu mu zastawimy wszystko, nie będzie miejsca.
Pełne brzuchy będą przede wszystkim, tak? To jest bardzo ważne, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym, tak, żeby to jedzonko było i było zawsze pod dostatkiem, a u nas ono zawsze się zużyje, <laughs> także o to nie ma się co martwić. No i też te pościele, którymi będziemy mogli wyściełać nam na zimę zwierzakom w pomieszczeniach, żeby miały ciepełko.
Ale i koce, i ręczniki, wszystko się przyda.
Wszystko się przydaje, także super. Chociaż jest tego tyle, że pewnie się z sąsiednim schroniskiem podzielimy. <laughs>
I to już finał naszej zimowej akcji Radia Olsztyn Zima z pupilem. Z tego miejsca bardzo dziękujemy olsztyńskim hotelom, służbie więziennej, ale także Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi i przede wszystkim także naszym darczyńcom, słuchaczom. Bądźcie z nami przy kolejnej akcji, która już latem.